Siemano, Romano, cześć kochani. Dzisiaj taki filmik. Dzisiaj wywożę ten butelki i puszki. I tak sobie pomyślałem, że po drodze po prostu jak będę szedł, to co jeszcze nazbieram, to będzie dodatkowy grosz. I dlatego idę tutaj właśnie w taką, można powiedzieć, gęstwinę. Oła, co mnie przewraca. I tak, raz, dwa, trzy, trzy puszeczki, ała, trzy, cztery, ała, cztery, pięć, pięć, o. No tu jeszcze pełne, 5, 6, 7, 7, 9 i o, sywne, ale trudno, wyczepiemy. I 10, a więc tu już mamy złotówkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To ta już by było złoty 50. Tak skromnie licząc. Butelki to są. Dobra, tu się popatrzę, gdzie mogę wejść, to tam wejdę, bo oczywiście nie wszędzie można wejść, ale tu znowu widzę. Raz. Trochę przygięte, ale ją damy radę wyprostować. Tutaj jest butla, ale bez napisów, ale to też. No i tak. Jeszcze tu jest jakieś piwencjo. O. I tu. I tu. No i tu. No później tam staniemy, to będziemy mogli umyć. Dobra. To cośmy nazbierali. O, tu się jakaś przysypała. Też ją naprostujemy i damy. No i będzie tak, że sami widzicie, z jednego miejsca, jak to się mówi, można, oła, chodź tu, 2 złote uzbierać dodatkowe. Także pakuję tutaj i polecimy dalej. Także Także widzicie, z jednego miejsca tyle nam się nazbierało. Dobra, lecimy dalej. I popatrzcie, jak mi się tego zbiera. Ja już nie wiem, czy ja z tym dojadę. To są następne. O! Najgorzej to jest z tymi ślimakami. Tych ślimaków wszędzie jest pełno. No ale jak żeśmy się podjęli takiej próby, no to zbieramy wszystko. Jakby nie było. Dobra, idę tu się jeszcze popatrzeć na dół. Może coś tu się znajdzie pomalutku. Przejdziemy w tą stronę. Różne rzeczy porozrzucane. Czekajcie, bo tutaj coś jest. O, co to jakieś liczydło? Czy co? Ciekawa rzecz. Może to wezmę, jak będę wracał. Powiedzcie mi, co to może być? Jakaś miarka, tu jakiś ten. Dobra, oprzemy to na razie tu. Tu na razie nie widzę. Śmieci dużo. Śmieci to tak. No ale wiecie, śmieci to jest podstawa. Tu wszędzie. Gdzieś krzaki porzucane, ale tak jak mówię, nie wszędzie się dostanę. Także pomalutku do przodu. Jak tu nie ma nic, to idziemy dalej. Także kawałek drogi przed nami jeszcze jest, ale pogoda ładna, pomalutku dojdziemy. To na tyle. Słuchajcie, zejdę teraz tu na dół, jeszcze popatrzeć. No zawsze o, butelki są. Zawsze coś po drodze można znaleźć, chociaż tym razem chyba nie. Chociaż nie, jedną widzę. Jedną widzę. Dwie nawet już są. O, to już jest dobrze. A więc będzie kolejne 20 zł, tak? Znowu z tymi zwierzakami, no ale trzeba to jakoś wyczepać. Dobra.
Jakieś kurtki tu wiszą, różne rzeczy. No ale my się tym nie będziemy zajmować. My dzisiaj mamy spacer do puszkomatów. Także zbieramy co nasze. Tu widzicie, po drodze jeszcze trochę znalazłem. Też to bierzemy. O, chyba świeże nawet jest. Oj, a tu jest już pęknięte, ale może uda się to jakoś naprostować. Dobra, zobaczymy. No widzicie, coś będę musiał zrobić za chwilę, bo ja się już po prostu nie mam jak z tym zabrać. Zabrać. Mać, tu jest jeszcze pełno butelek. Tu, ale nic. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Zobaczymy. Oła! Ojej. No wiedziałem, że to tak się będzie dziadkowi sypać, bo dziadek nie zdara, ale damy radę. Jakieś auto jeździ znaczy helikopter lata nad nami, a my idziemy jeszcze trochę tu w stronę mostu, bo powiem wam, że kawał drogi przed nami jest. To nie jest to tamto. Ale przy okazji możemy tu się wszędzie popatrzyć, czy czegoś dla nas nie ma. Bo to nic nie kosztuje, a zobaczyć można. Tu popatrzymy nad ten, czy ktoś coś nie rzucał. Nic raczej nie widać. A patrzcie, jak ładnie te kolory są. Jak ta jesień jest piękna. Tu jeszcze popatrzymy, czy coś nie widać. Nie widać. To znaczy, że możemy jechać dalej. Także widzimy się na następnym przystanku. A tak wygląda parowóz albo osłobus, bo tyle już tego mamy. Dobra, jedziemy dalej. Włączymy się za chwileczkę. Dobra, kochani, ja tutaj sobie zrobię małą pauzę. Pokażę wam, jak to wygląda. Zapalę sobie papieroska i O, tak jest ładnie teraz tu. Po drugiej stronie widzicie, jak ładnie jesień, jak ładne te pola są. Dzień dobry. Jakie ładne drzewa, te kolory mają. Odpoczniemy tutaj chwilę. Nie będziemy tam pani przeszkadzać, także położymy to tu i siądziemy se tam na ławeczce i chwilkę odpoczniemy, a potem jedziemy w dalszą drogę. Także do następnego. Piękna jest ta nasza jesień. Dobra, kochani, odpoczynek zrobiony. Sica zaliczona. Tak bierzemy się pomału, jedziemy w dalszą drogę. Jeszcze tu na stare bloki zerkniemy i później już pojedziemy wzdłuż drogi, bo już nie będę miał tego gdzie dawać, bo tyle już jest nazbierane. Także panowie i panie, do następnego. No cześć kochani, jestem już po drugiej stronie. Tak to tu wygląda. Nie nakręcałem tam, jak przez te światła przechodziłem i ten, ale tu wam chcę pokazać. Tu to jest strona na Szczyrk. Jest Beskidzkie Centrum Czystości. Karcher czy Karcher? Musicie mi powiedzieć, jak się to mówi. Tam są jeszcze, tam poniżej jest taki punkt do pielęgnacji ogrodu i to tam jest firma Stiga. Także musiałem się trochę pochwalić tymi naszymi tutaj rzeczami, jakie są. A my sobie jedziemy pomalutku w dalszą stronę. O, widzicie, z tej strony fajnie to widać. Także chyba wam to pokazałem, a jak nie, to następnym razem. Także zaraz będziemy przy tablicy Bielsko-Biała do zobaczenia i po Bielsko-Biała do zobaczenia już będziemy, ja można powiedzieć, w regionie Bystrej. No ale jeszcze trochę metrów nam zostało. Także mówię, już po drodze nic raczej. Tu jest ten znak. Do zobaczenia. Bielsko-Biała do zobaczenia. Euroregion Beskidy. Także tu kończymy i spotykamy się już na miejscu.
Także kochani, cześć, jestem już w Lidlu. Przygotowuję się do tego, ustawimy Was i będziemy oddawać. Zobaczymy, jak to pójdzie tym razem. Najpierw te takie najbardziej
A co pan z kamerą będzie to robił?
tak, bo ja mam kanał na YouTubie, gdzie pokazuję, jak sprzątam, jak chodzę, zbieram i po prostu to jest to.
Czemu? No. A?
Także
A czyli ta puszka nie musi być taka gładka?
nie musi być całkiem, tylko żeby kod nie był zniszczony.
Aha, to jest
Najważniejsze jest o kod.
Dla pana. Do widzenia.
Do widzenia, miłego dnia życzę. Papka. Jeszcze tu coś mamy. Opa, o tak. Poszło. Poszło. I to jest chyba wszystko. Tak, tu jest wszystko i to musimy zwinąć, bo to jest nieprzyjemne. Teraz bierzemy tą torbę. Raz, dwa, trzy, cztery. Wszystko nam na razie elegancko idzie. Także tylko się cieszyć. Wszyscy zaczepimy. O, i jedziemy dalej. O, tego nie przyjmują. To jedziemy następne. Jedziemy następne. Widzicie, już mamy 2,40, 2,50.
Pokażę jedną butelkę, jak piszę. Które są swoje.
Proszę bardzo.
A gdzie jest te 50 groszy?
Ale nie, jeszcze nie ma na tych butelkach.
Aha, nie ma.
Nie.
Nie.
To dopiero jak będą nowe dostawy, także proszę się nie.
Ale tu już panu cena wyskakuje, ile pan zrzucił.
Ale tu jest po 10 groszy teraz.
No, rozumiem, rozumiem.
No, tak.
Wszystko.
Muszą być nowe dostawy z tym kodem specjalnym i dopiero wtedy będzie można wyrzucać te.
Tak, tak. A pan ma cenę.
No tak. Się pozbierało tego trochę.
A myśmy to wyrzucali.
No widzi pani, a to jest 10 groszy takie jedno, nie? No. Także proszę bardzo, miłego dnia życzę. I wyrzucamy dalej. Trochę to trwa, ale Ale zawsze warto. O. Także za chwilę będziemy mieli piąteczkę. Nie wiem, czy to nam wejdzie. Weszło. O. I mamy już piąteczkę wybitą. I teraz jeszcze to i jedziemy dalej. Nie można odczytać kodu kreskowego. Może tak? Aha, nie, nie tego. Dobra, odkładamy. Następne. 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 I następne. Nie, też nie idzie. Takie coś. A więc tutaj jeszcze mamy łomżę. Tutaj jeszcze mamy warkę. I tutaj jeszcze mamy warkę. Zobaczymy, czy nam to przyjmie. Przyjęło. Także biorę się za następne, a my się widzimy na koniec. No i jestem, kochani, po. I słuchajcie tak. Nie chciał mi przyjąć tymbarka, nie wiem czemu. Nie chciał mi przyjąć oazy. No z żurku wiadomo, że nie. Parę tam puszeczek, ale w sumie mam 22,70 i 5,80 to jest 27, 28, ponad 28 zł. A więc nowy rekord. Także na dzisiaj tyle. Wyjeżdżamy stąd, żeby tutaj już im nie przeszkadzać. Zbieramy co nasze. Wszystko także. To powiem Wam szczerze, jak na dzisiaj to ładny wynik. Możemy być z siebie zadowoleni, tylko jest taki wiatr, że muszę to wszystko poukładać. A więc tak jak Wam mówię, jeszcze skarpetkę zgubiłem.
Nazbierałem ja ponad 200 puszek tym razem. No tak jakby to przeliczyć po 50 groszy, uhuhu, to by było. Ale tak to mamy ponad 28 zł, 28,60, jak dobrze liczę, albo 50. Także jest kasa. Jeszcze raz wam pokażę po drugiej stronie Romet Motors, motocykle, e-bajki, skutery i serwis. Także zapraszamy w drodze na Szczyrk albo od Szczyrku. A ja na dzisiaj, o, skanujesz, to się opłaca, jestem w Lidlu. To na dzisiaj wszystko. Siemano Romano, cześć.